Siemanko widzowie, z tej strony Harowski, a dzisiaj jest ze mną Dusterer, czyli Hela.
Cześć, tak, to ja. Ogólnie to możecie wpadać też na mój kanał. No i ja też nagrywam tam z Harowskim, więc wpadajcie, a my dzisiaj gramy w co? Co?
Speed Draw i będziemy dzisiaj malować tylko czarno na biało, czyli tam różne odcienie szarości, białego i różnego tam, różnych kolorów.
No. No, taki challenge szczęśliwy.
Dobra, szczęśliwy.
No to ja już wiem, co ja narysuję.
Ja też wiem.
Ja już wiem. <laughs> Nie no, super wyzwanie.
Dobra, ja już mam szczęśliwą buzinkę narysowaną. Tak kawałeczek. A tobie jak idzie?
No ja na razie tylko oczy narysowałam.
A ja już kończę.
Nie. A moje jest takie straszne. Nie.
No dobra, ja to jeszcze podpicuję troszeczkę. Nie, dobra, nie, to takiego czegoś nie chcemy. Co na tym obrazku, co ja narysowałam. Dobra.
A co ty narysowałeś?
Nie wiem, jakieś dziwne kreski, nie wiem, o co mi w tym chodziło.
Dobra. Ja daję za... Nie, dobra. Nie, nie, nie. I tutaj jeszcze takie cienie piękne. Okej.
Ogólnie sorki widzowie, że nie było tyle odcinka, ale nie chciało mi się nagrywać.
Pięknie. Przepięknie. Dobra, idę na boisko grać, bo ja już w sumie skończyłam. Chyba jako pierwsza skończyłam.
Dobra, ja też daję zatwierdź i widzimy się już na głosowaniu. Dobra widzowie, jednak jeszcze coś podpicujemy tutaj, bo nie no, mi wyszedł jakiś miś, ja to muszę usunąć. I teraz, dobra, zostawiam to tak i teraz już na serio się widzimy przy głosowaniu. Dobra widzowie, już jest głosowanie. Teraz będziemy głosować.
Szybko, ała, ała, jak się palnęła.
To jest twoje?
Czy to moje? Tak, to moje.
Dobra, ocenię tak 4, 4. Bo, no tak. Pamiętajmy, że my mamy ten challenge czarno-biały. Ej.
Co to jest?
Mi się podoba. 5 daję, bo ładny, mega.
Ja tutaj takie, no dobra, też dam mocne 5. Jak coś, to ja bardzo lubię rysować, jakby uwielbiam rysować i lubię rysować.
A to jest jakaś chyba kupa.
<laughs> No.
Nie jestem pewien, ale dziwne.
No taka kupa, no.
No, jakiś taki. Czemu tu jest jakiś ksiądz?
Jakaś... Mi to wygląda? To jest ksiądz?
No, to wygląda jak ksiądz.
A no krzyż jest. Joy. Joy, Kinder Joy, lecimy, Kinder Joy.
Kinder Joy.
I love you, Joy Kinder. Dobra.
No to moje, zobacz jakie brzydkie, okropne.
Co to jest? Ej, już 100 razy lepsze niż moje. Dobra, piątka.
No serio?
Nie ma... No serio, zarąbiste. Ja nie mogę. Dobra, ty wygrasz, ty wygrasz, ty wygrasz.
Jezu, nie wiedziałem. No ten ksiądz
No i ksiądz na... No i mnie nie ma, tylko ksiądz na trzecim miejscu, mam dość.
A ten ksiądz jest przecież smutny.
A dobra, jestem na czwartym. Mam tak średnio gwiazdek. <laughs> Mam 13 gwiazdek.
Z góry przepraszam, jakby był słaby dźwięk w tym odcinku, bo tak, nie wiem, mi szczytuje głos z telefonu, ale no.
Nie, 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 nie. <laughs>
Więc już z góry przepraszam, ale jak będzie dobry, no to nie ma za co przepraszać.
Dobra.
Łódź.
Łódź, łódź, łódź.
A to chodzi o to miasto?
Dobra, to... Dobra, patrzcie, to teraz narysuję.
Dobra. Ja sobie gotowych kolorów.
Ja statek narysuję, tak złamię przepisy, statek narysuję, tak szczerze.
Ale przecież to na pewno nie chodziło.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Ja tutaj fer rysuję, żeby zdobyć, żeby być na podium.
Kurde, zapomniałem o challenge'u w ogóle. <laughs> Ja już na kolorowo rysuję.
Lecimy.
Dobra. Ja jakąś Arkę Noego rysuję.
<laughs> Dobra.
Nie no, Titanica narysuję, no bo co mi tam szkodzi.
Ale to ma być łódź, a nie statek.
No ale statek to łódź chyba, nie?
A ja nie wiem. Ja się nie znam.
A myślisz, że ja się znam?
Nie, ja się nie znam.
Pamiętaj, że szary też możesz używać, biały, szary i różne tam odcienie. Tylko wiadomo, kolorów.
Wiem, tylko żeby było ciemne.
No, nie możesz kolorów po prostu robić.
Dobra, zrozumiano.
Okej.
To ja teraz... W ogóle mogłam tą buźkę narysować zgliczowaną.
No w sumie. Mega by było.
To by było takie... Fajne.
Ogólnie widzowie z góry przepraszam za to, że jakoś mi tak nie idzie rysowanie, bo na telefonie rysuję, chociaż w sumie na telefonie się chyba nawet łatwiej rysuje.
<clears throat> Dobra.
Ale no.
Ja w swoim odcinku wychodzę na głupią. Ja zawsze się staram. Teraz się nie staram. Znaczy staram, nie staram. <laughs> Znaczy jakoś...
No.
Nie no, jakoś czuję, że mi to ohydnie wychodzi, a zawsze mi ładnie wychodzi w tej grze i zawsze wygrywam.
No właśnie ten, jakoś zawsze tak na odcinkach różnych się jakoś albo brzydziej maluje.
Właśnie. Patrz, jesteś sam, jesteś całkiem sam. Wychodzi ci perfekcyjnie. No to i na przykład chodź zobaczyć, bracie, jak super mi wychodzi. No i kupsko wychodzi.
Zawsze tak jest, to jest po prostu już... To nie ma odwrotu.
Nie. Nie ma. <laughs> Dobra, <clears throat> ja już w sumie skończyłam, może być. Ej, ja narysowałam łódź nie na wodzie, tylko w powietrzu.
No, ja też!
<laughs> Dobra, już tego nie zmieniam, bo i tak nie ma za dużo czasu, no i nie ma co.
Dobra, no to widzowie, my się widzimy już znowu przy głosowaniu. Dobra, oceniamy widzowie już. To twoje? A, faktycznie, twój nawet podpis, dobrze. 4, 5 ci dam. Widać, że się postarałaś.
<laughs> Ja mogę jeszcze siebie narysować. Co to jest? Co?
Rowerek wodny.
Rowerek, co jest nie tak?
Rower wodny. Nie no, 4 bym dał, chociaż... Dobra, już to 4 niech będzie. To wygląda, jakby to było z futra.
Tak. Nie, jak ci ludzie to. Dobra, widzowie, jeżeli pod tym filmem będzie 100 tysięcy lajków, to pokazuję twarz.
Fajnie, fajnie, 100 tysięcy, zarobiliście. Co to jest?
No ze mną tak łatwo nie ma, nie będzie tak, że ja ci dam jakieś 5 lajków i pokazuję twarz. Żartuję, nie pokażę za żadne skarby. Może...
Nawet za 100 tysięcy lajków?
No zobaczymy.
No, że tak powiem, tak...
To od Huberta.
2. Nie, nie moje, nie moje.
A to jest Dirt z Minecrafta?
Ty faktycznie, 2 dirt.
<laughs> No tam był.
Pamiętaj, że ja mam czarno-białe, nie? Bo taki challenge.
Jest, jest, jest. Szkibidi, szkibidi, double.
Dobra, nie, to moje.
No i pytanie. No to 5, 5. Jest git, bardzo, bardzo fajne. Bardzo fajne. 5.
Ogólnie widzowie...
Mocna piątka, jak zwykle mocna piątka. Dobra, kto teraz wygra? Kto teraz wygra? Jest, jestem na drugim miejscu!
A ja na trzecim.
Ej, ciekawe, czy ktoś wbije i mnie zasubskrybuje po tym, co zrobiłem.
Ej, ale ten... Ta łódka była na pierwszym miejscu, ta futrzana.
No wiem właśnie, z futra stworzył i stworzył.
Ogólnie widzowie, już drugie przeprosiny w tym odcinku, jakbyście słyszeli katar, że mam, bo ja jestem chory i mam chore gardło i mam katar, więc no.
<laughs>
<laughs>
Tak, właśnie, widzowie. Każdy like to jest zdrowie dla Huberta i każda subskrypcja to jest podwójne zdrowie dla Huberta, więc to się równa z milion zdrowia dla Huberta. No i żółw.
Ja żółwia ninja narysuję.
No i ja nienawidzę rysować, znaczy lubię w sumie, ale <clears throat> tak średnio.
Wojownicze żółwie ninja.
O, może żółwie ninja narysuję.
No ja rysuję już żółwia ninja.
O, mam pomysł, co narysuję. Ja narysuję nietypowe.
Ogólnie widzowie, nienawidzę szkoły, tak jak każdy.
A skąd wiesz, że ktoś tutaj nienawidzi szkoły? Niektórzy kujony takie są, że uwielbiają szkołę. No i...
Dobra, ale wiesz co, jak mam tu jakichś kujonów na odcinku, to wiesz, lepiej tak nie mówić, bo im się przykro zrobi i mnie nie zasubskrybują.
Nie, znaczy co? Nie, nie. Kujony najlepsze, właśnie, szkoła najlepsza. <laughs>
Dobra, weź, wiesz co, bez przesady.
Żartuję, żartuję. Szkoła najgorsza. Kujony. Wy tutaj pewnie nie oglądacie takich <laughs> rzeczy.
No, kujony to bardziej pistacje tam z różnymi tam wykładami od tego pana, co tam uczy matematyki, to oni samą pistację oglądają.
Widzisz pizzę podzieloną na 6 jednakowych części. Wyobraź sobie, że zjedzono te dwa kawałki. Pokolorujmy je na zielono. Spróbujemy odpowiedzieć teraz na takie pytanie. Jaka część pizzy została zjedzona? Zjedzono dwa kawałki z 6. Ciekawe, czy odpowiedź na to pytanie można zapisać jakoś inaczej, na przykład za pomocą jednej liczby. Okazuje się, że można. Pokażę Ci, jak to zrobić. Najpierw zapisujemy liczbę kawałków, które zjedzono, czyli liczbę 2.
Co?
No, jest taki pan, co... Ty, tu w ogóle jak se przesuwasz kamerką, to to normalnie jest morze i plaża.
Co?
No i jak sobie chcesz przybliżać lub oddalać, to tu jest plaża normalnie. Widzowie, zobaczcie.
Ej, rzeczywiście.
Normalnie kaczuszkę. Kaczuszkę. A tutaj normalnie leżaczkę. Dobra. Ty, bo ja nie umiem swojej kartki znaleźć, bo tak odleciałem daleko. Dobra. Jest git. Wojownicze żółwie ninja. Nie podoba mi się to, co narysowałem. Jest brzydkie cholercie. W ogóle mi się nie podoba.
A mi się moje bardzo <laughs> podoba.
<laughs> Serio?
Mhm. Wcale to nie sarkazm.
Co ja narysowałem? Przecież ja powinienem ładnie rysować. To jest kanał o rysowaniu grach i Lego. Ja powinienem się starać.
No. Ja się staram jak najbardziej. Staram się, bo lubię żółwie.
Przecież ja mam kanał o rysowaniu. Dlaczego ja narysowałem coś, co wygląda jak jakiś kasztan? To jest twoje?
Tak. <laughs>
Nie no, przecież to jest Sigma jakaś.
No właśnie wiem. Się starałam, bardzo się starałam, aby to wyszło Sigma. Chociaż to jest twoje.
Kolejne futro. To jest o tego gościa z futrem.
No kolejne futro. Ktoś tutaj przesadza. No to niech to futro zaniesie babuni do szycia.
Co to? <laughs> I pamiętaj, ja mam wojownika żółwia ninja, czy jak to tam się wypowiada.
Ej, ktoś w ogóle kopiuje nas styl, <laughs> rysuje czarno na białym.
Co to jest?
Samara Marcin.
Nie, nie, to niepodobne, bo jakaś taka łysa.
No nie, to jest po prostu ona zrobiła jej...
Ale ładny.
Ale słodkie.
5, 5 daję, bo to przepiękne jest.
Po prostu i ona chciała zrobić włosy, zrobiła jej czarne, no ale pomyślała, że to też musi być czarne, więc po prostu jej te włosy jakby usunęło. Twoje.
No tak.
3.
W ogóle widzowie,
Żartuję. <laughs> Żartuję, 5.
jeżeli chcecie kolejny odcinek z Dusterer, czyli z Helą, zostawcie pod tym odcinkiem 3 łapki w górę, a jeżeli zostawicie...
Co jest nie tak? Mój wygrał na drugim miejscu, jestem na podium, czyli jestem sławną babą.
A jak zostawicie 5 łapek w górę, wiem, że to trochę mało, ale no, jak na mój kanał to dużo. Jak zostawicie 5 łapek w górę, to nagrywamy jakiś, nie wiem, mega fajny odcinek. Na te, jak mówiłem, 3 łapki w górę będzie kolejny odcinek z tej gierki, a na jakieś 5 to będzie naprawdę jakiś fajny odcineczek duży. Co ty na to?
Słuchajcie widzowie, a jeżeli wpadniecie na mój kanał, to jeżeli wbijecie pod moim odcinkiem, czekaj, bo tam już wbili 4 lajki, to jeżeli wbijecie <laughs> pod tym 5, czyli jeszcze jeden pod nowym odcinkiem, to lecimy, to kupimy coś, dużo, wydajemy dużo robuxów.
Na moim kanale ekstremalne wydawanie Robuxów. <laughs>
Dobra, ja sobie tu przybliżę ekranik, bo żeby ładnie namalować. Okej. Ja ogólnie nie chcę jakoś malować tym szarym odcieniem za dużo, tylko ja bardziej tak się skupiam na, że tak powiem, czarno-białym, bo tak. <laughs> XD. No.
Boże.
Pamiętaj, że ty rysujesz pizzę, tak? A nie ananasa.
No pizza z ananasem to jest dobra.
Co ty gadasz?
No przepyszne.
Dobra, wiesz co, koniec odcinka. Dzięki, na razie, cześć. Ela, żartuję jak coś, okej? Żartuję.
<laughs>
<laughs> A dobra, widzowie, fajny żarcik, nie? Ale tak na serio teraz, ty lubisz pizzę z ananasem, ja się... Kto to lubi?
Kocham. Widzowie, jeżeli tutaj pod byle jakim filmikiem, gdzie nie odzywamy się, bo słychać nasze głosy i nam prawdopodobnie komentarze tutaj wyłączam, więc pod jakimkolwiek filmem od tutaj na tym kanale Harowski napiszcie, czy lubicie pizzę z ananasem, jesteśmy kwita, jeżeli lubicie, bo ja kocham, naprawdę.
Mogę zrobić ankietę
O, ankietę, tak.
na kanale, czy ktoś lubi w ogóle pizzę z ananasem. Tam będzie napisane, lubisz pizzę z ananasem, czy nie lubisz. I ja wierzę, że 100% będzie na nie lubisz.
No bo niektórzy tak hejtują, no. Widzowie, pizza z ananasem, serio. A gdybyście mieli taki wybór, umrzeć czy zjeść pizzę z ananasem, bo umrzecie zaraz z głodu, to co byście zrobili? Bo ja bym zjadła i to z milion pizzek.
Nie no, ja bym wolał pizzę z ananasem jednak, bo ja kocham swoje życie, znaczy nie za bardzo, ale może być. Ale mnie nos szczypie od tego hała. <laughs>
No to se Otrivinem <laughs> psiknij se do nosa Otrivinem.
Dobra, to jest odcinek sponsorowany. Dzisiejszym sponsorem odcinka jest Otrivin, żartuję.
बंद नाक आपको सोने नहीं दे रही? Otrivin Oxy Fast Relief Spray बंद नाक खोलना शुरू करे सिर्फ 25 सेकंड में।
Otrivin. Piękne lekarstwo do nosa, które dzisiaj mi pomogło. Robię.
Aha, no tak. Życzcie też zdrówka Dusterowi, znaczy Dusterere. Dobra, będę mówić Heli, bo jakby ona też jest tak trochę chora chyba, nie wiem, nie znam się. <laughs>
Byłam, znaczy nie, że... Ale a jutro i tak do szkoły, <laughs> niestety.
Ty, jedna sekunda? Ja też jutro chyba idę do szkoły.
O nie, już koniec! Już koniec.
Ty 2...
O, to moje arcydzieło.
4.
Dlaczego nie 5?
Nie wiem, jestem surowy.
<clears throat> Dobra, kolejna ankieta. 5, 3, 4. Co wybieracie, widzowie? Jak mi poszło? Jak mi poszło? Jak mi poszło?
Dobra, widzowie, tak. Zaraz będzie koniec odcinka. Jeszcze jedna rundka, bo już 20 minut zaraz dochodzi.
No to sobie to przyspieszysz jakoś, jak malujemy. <laughs> Oła, jak się wolno!
No.
Oła, oła. I ostatnia rundka to będzie kolorami.
Tak?
No jak chcesz.
No nie wiem.
Balls. Co to balls?
To są kule. Przynajmniej tak myślę.
<laughs> Balls. <laughs> Balls. Nie no, nie, nie. Dobra, co następne?
To moje. <laughs> Ej, tam jest niebieski? A to wyglądało jak szary.
Tak. <laughs> Ej, tak samo tą skórkę zrobiliśmy. Dobra, 3. Znaczy co, 5. <laughs> Ciągle mi się myli, naprawdę dałam 5. Naprawdę.
No wiedziałem, że ten gość wygra.
No ja. No ja. Dobra.
Kurde.
Na piątym jesteś. Lecimy, jesteśmy na czwartym.
A ty na czwarty.
Widzowie, jak myślicie, kto powinien wygrać? Ja czy Hubert? Ja czy Hubert?
Widzowie, jeżeli chcecie poradnik kostki Rubika na kanale, to też zrobię ankietę, czy chcecie. Do kostki Rubika.
Ja chcę, bo mi ostatnio się przydaje strasznie.
No dobra, to mogę zrobić. Zobaczymy. Ale ja nie umiem tłumaczyć, to będę się musieć wysilić strasznie.
<laughs> Kurczak. Co?
Kurczak.
No to ja zrobię takiego upieczonego.
Proszę. <laughs> Je. Ja już myślałem, że ja mam kurę rysować, w sensie chyba tak, ale... Bo gdy
To ja kurę narysuję.
ja nie umiem kury rysować.
Jo, mamo.
Jak ja spróbowałem kurę narysować, to ona mi wyszła jak jajko.
Jajko. Bardzo duże jajko.
Bardzo duże Nie, nie, to źle wygląda, to źle wygląda. Pip!
Aha, fajna cenzura.
Nie! <laughs> Jeszcze gorzej to wygląda. Fuj, jak pośladki.
A ciekawe jestem, jak to wygląda.
Zobaczysz se na odcinku.
Dobra, leci.
Co tam u ciebie za muzyka leci?
<laughs> U mnie jakaś muzyka leci?
No tak, jakby ktoś coś oglądał na telewizorze.
Nie no, nikt nie oglądał. No.
No to nie wiem. Dobra.
Widzowie, napiszcie pod jakimś filmem hashtag Hubert jest głuchy.
Bardziej ma jakieś zwidy słuchowe.
<laughs> Jaj. A co my mamy robić?
No kurczak.
A. Jaj.
O nie. Nie, dobra, bez tych oczu, bo to wygląda bardzo źle. Kurde, co? Nie, ten telefon mi jakoś szwankuje ostatnio. Serio. No ja chyba skończyłem, no bo co ja tu mam dalej dorabiać, no? Że tak powiem. Dobra, zrobię se... Nie no, mi się podoba. To bardziej jak corn dog wygląda. Dobra. Ja już zatwierdzam i widzimy się przy głosowaniu. Jest bardzo chrupiące.
Jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce.
W skorupce. Gdy je ugotuję.
Gdy je ugotujesz.
Dobra, widzowie, już jest głosowanko. Trochę creepy.
Fajne, nie?
Creepy trochę ta buzia. O, Siren Head.
Wiem, ale nie umiałam innej.
Siren Head, że tak powiem.
Nie no, przecież to wygląda jak obrócony siren, <laughs> co nie?
Ładne. 4.
Bardzo ładny, to jest ten, co tak cieniuje fajnie, że to... A dlaczego on ma pryszcza?
Faktycznie pod okiem ma.
No pod okiem chyba ktoś go pił, bo ma pryszcza.
A to? No takie...
Kogo to jest?
To wygląda jak połączenie kurczaka z pająkiem z kosmitą. KFC.
Ale ładne! No i tutaj piękne.
No, tylko nie wiem, po co ten arbuz, ja się pytam.
No <laughs> też nie wiem. Co to jest?
To zaś jest jakieś włochate dziwne.
Przepraszam, ale to nie jest kurczak, tylko podudzie.
To moje.
A dla... <laughs> Hubert, to jest podudzie.
<laughs> Łódko z kurczaka, nie pod udzie. Co ty gadasz?
Podudzie. Tak się to mówi. Kto wygra? Ja wygram. No kurde.
A widzisz, ja jestem chociaż na podium.
Ale ja jestem na czwartym miejscu.
Tak?
Na szóstym, przepraszam.
Dobra, widzowie. Kończymy ten odcinek. Także to tyle z tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Już za kilka dni.
Dzień dobry. Znaczy, pa!